Witaj na kanale Co za Szkoda. Dzisiaj opowiem Ci, jak zgłosić szkodę w P Z U. Największy polski ubezpieczyciel udostępnia kilka metod zgłoszenia. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do szczegółów. P Z U, czyli Powszechny Zakład Ubezpieczeń, to największy polski ubezpieczyciel cieszący się od lat największym uznaniem wśród Polaków. Będąc liderem, dba o to, aby klienci bez problemu i bardzo sprawnie mogli zgłosić wszelkie szkody. Na stronie P Z U znajdziemy długą listę sposobów na kontakt w sprawie zgłoszenia szkody. Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, bo są w naszym kraju takie towarzystwa, które przyjmą zgłoszenie wyłącznie mailowo lub telefonicznie. Dlatego tutaj duży plus dla P Z U za mnogość sposobów kontaktów. Po kolei. Niezależnie od tego, jaką metodę wybierzesz do zgłoszenia szkody, będziesz potrzebować numer polisy O C oraz numer rejestracyjny pojazdu sprawcy. A szczegółowo o tym, o jakich danych musisz pamiętać spisując oświadczenie sprawcy wypadku, opowiadałem w innym odcinku. Link u góry. Pierwszą metodą jest oczywiście zgłoszenie szkody przez formularz kontaktowy. Dlaczego oczywiście? Bo to wymaga najmniej pracy ze strony towarzystwa. Jednak w tym przypadku jest to korzyść dla obu stron. Klient krok po kroku uzupełnia dane, o które jest proszony w formularzu i całą procedurę można spokojnie przejść przy komputerze w domu. To zdecydowanie najlepsza metoda dla osób, które nie lubią załatwiać spraw przez telefon. Druga wskazana metoda to wideoczat. W tym przypadku konsultant z P Z U przeprowadzi z nami wideorozmowę twarzą w twarz. Ten sposób zgłoszenia szkody to odpowiedź na pandemię, która w ostatnim czasie sporo namieszała w procesach osobistej obsługi klienta. Dlatego jeśli ktoś ceni sobie spotkanie z konsultantem, to wideorozmowa stanowi substytut spotkania z nim w realnym świecie. Kolejna i nadal najczęściej stosowana metoda to klasyczna rozmowa przez telefon. Konsultant podczas rozmowy pokieruje Cię i poprosi o wszelkie niezbędne informacje. Możesz także zamówić rozmowę wysyłając S M S o treści szkoda na numer czterdzieści jeden zero dwa. Wówczas P Z U oddzwoni do Ciebie i sprawę załatwisz dokładnie tak samo jak podczas wspomnianego przed chwilą połączenia telefonicznego. Jeśli cierpisz na nadmiar czasu i brak zajęć, zawsze możesz wybrać się do oddziału P Z U i tam zgłosić szkodę. Jak znaleźć najbliższy oddział? Na stronie P Z U klikasz Odwiedź nasz oddział, wprowadzasz swoją lokalizację i na ekranie pojawiają się dostępne w Twojej okolicy oddziały wraz z danymi kontaktowymi. Spotkanie z agentem to kolejny sposób na zgłoszenie szkody. I podobnie jak w przypadku wizyty w oddziale, kontakt do agenta w Twojej okolicy znajdziesz na stronie P Z U klikając w ten link. Wystarczy wykonać telefon i umówić się z agentem na spotkanie w dogodnym dla Ciebie miejscu i czasie. P Z U umożliwia także mailowe zgłoszenie szkody. Adres, na który należy skontaktować się, wyświetla się właśnie na ekranie.
W pierwszej wiadomości wystarczy napisać: chciałem zgłosić szkodę komunikacyjną, jakie informacje Państwo potrzebujecie, aby przyjąć zgłoszenie? W odpowiedzi otrzymasz instrukcję krok po kroku, jakie dokumenty będą potrzebne. Niezależnie od tego, u którego ubezpieczyciela zgłaszasz szkodę, zawsze należy zweryfikować, czy wypłacone odszkodowanie nie jest zaniżone. A niestety zdarza się to bardzo często. Teraz możesz bezpłatnie zweryfikować wysokość swojego odszkodowania na takich stronach jak ToTwojaKasa, AvistaPolska czy Helpfind kropka p l. Linki do tych sprawdzonych portali wrzucam w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie pomocny. Zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Dziękuję i życzę Ci szerokiej drogi.